15:54, -2, deszczyk kropi, wiatr wieje, ciemno, szaro i ponuro, chyba jestem w ciemnej dupie po raz kolejny. Witam wszystkich. Łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy, grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli lubisz Nygusika, daj subika, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. Gdzie ty, Nygus, jesteś? Nie widać, jakie góry tutaj są. W Alpach. <laughs> A co? Kto bogatemu zabroni? Widzicie, jaki jeszcze jestem opalony? No, muszę wam powiedzieć, że mamy końcówkę stycznia. Jak się tak przeglądam przed lustrem w łazience, nadal jestem opalony. Jak poleżę sobie konkretnie w wakacje, się zesmażę na skwarka, to trzyma mnie jeszcze do kolejnej wiosny, a potem wychodzi słońce i smażę się dalej. Jedyne, co mnie martwi, to to, że wory pod oczami za bardzo mi nie znikają. No, kupiłem te specyfiki G to daje, ale mam już zamrożone w zamrażalniku worki po zielonej herbacie, którą sobie zaparzyłem i spróbuję kłaść worki pod oczy na worki. A w ogóle dziś to będą opowieści dziwnej treści, także zasiądź wygodnie, zaparz co trzeba, otwórz co trzeba, odpal co trzeba. Póki jeszcze coś widać. Worki na worki pod oczy. Kiedyś wam chyba opowiadałem taki kawał. Chyba opowiadałem. Tak, raczej na pewno, ale nie wiem, czy wszyscy pamiętają. Także zanim zacznę opowieści dziwnej treści, poleci kawał. Wioska indiańska, szaman pali fajkę pokoju, wiadomo, jak to Indianie. No i wpadają do namiotu, do tego szamana, Indianie z płaczem, <clears throat> że ich wódz umiera. No to szaman zapalił, myśli, myśli, mówi jakieś tam liście eukaliptusa, połóżcie mu na stopy. Na następny dzień przychodzą, pomogło, nie, <laughs> umiera. No to myśli, myśli, zapalił, mówi jakieś tam skrzydełka nietoperza z mieszanką ziół takich i takich, połóżcie mu na czoło. Przychodzą na następny dzień. <laughs> Nasz wódz umiera. Mówi, ostatnia szansa. Jak to nie pomoże, nie ma innej opcji. Zapalił. Połóżcie mu jajka na oczy. Przychodzą na następny dzień zapłakani. <laughs> Umarł. Jak umarł? No umarł. A położyliście mu te jajka na oczy? Dociągnęliśmy tylko do pępka. <laughs> Mam nadzieję, że mnie taka śmierć nie czeka. Już wolę mieć wory pod oczami. No dobra, panowie i panie, zaczynamy to opowiadanie, bo mnie tutaj zaraz zmrok zastanie. Będzie dupa blada, chociaż i tak blada jeszcze nie jest, bo trzyma mnie od wakacji, tak jak powiedziałem. No. Także proszę się opalać w wakacje, to nie będziecie jeszcze o tej porze roku bladzi. Zobaczcie, jak moja twarz jeszcze wygląda. To nie jest żółtaczka, to jest opalenizna z zeszłego roku. Taki gładziutki, ogolony, śliczniutki nygus jesteś normalnie. Nie patrz w lustro, bo sam się w sobie zakochasz. Słuchajcie, spotkałem ziomeczka, <laughs> z którym jak wejdziemy na jakikolwiek temat, złapiemy jakąś ze sobą jakiś kontakt, spotkamy się, zaczynamy ze sobą rozmawiać, no nie ma z nim innych tematów jak kobiety. No nie ma z nim innych tematów jak kobieta, ale żeś namieszał ten wstęp, żeś zrobił. No gdzieś szukałem odpowiedniego słowa, bo mi się procesor przegrzał od tego wszystkiego. No zawsze temat kobiety. Obraca się też w takim gronie z chłopami, gdzie cały czas gadają o kobietach, gadają o rozwodach, a ta temu dowaliła rogi, a ta tego zrobiła na kasę, a te to są takie, a te to są siakie, a córka tego to wyszła za tego, a zdradziła go z tamtym. Wiecie, o co chodzi, nie? Cały czas żyje tym. No ale ja też lubię sobie posłuchać o takich opowieściach różnych. Przynajmniej mam wam co tutaj opowiadać. No i tak jak mówię, się spotkaliśmy, zaczęliśmy rozmowę. No żeby tutaj nie wskazać, wiecie, o kogo chodzi, bo może muszę dobierać odpowiednie słowa. No i zaczyna gość mi opowiadać. Mam nadzieję, że już zasiadłeś, zaparzyłeś, otworzyłeś, odpaliłeś co trzeba. Wspominałem przecież, że będą opowieści dziwnej treści. Musisz mieć cierpliwość, uzbrój się w cierpliwość. Meliski sobie zaparz, jak jesteś nerwowy. Był koleś. Był koleś, firma, ustawiony.
Już przeszedł na emeryturę, wybudowany dom, ładne auto, dobra emeryturka, jeszcze firma tam prosperowała do tego, przynosiła zyski. Może mówię w czasie teraźniejszym, a może w przeszłym, żeby nie było wiadomo, o kogo chodzi. Bo dużo ludzi mnie tutaj w mieście zna, a ja ich nie znam. Wyobraźcie sobie, bo nie wiem, kto mnie ogląda. Wszystko układało się dobrze do momentu, aż chłop dostał zawału. No i niestety lekarz mu zalecił, że już nie może za bardzo uprawiać sportu. Musiał troszeczkę się zaniedbać. <laughs> Przestał biegać, przestał chodzić na siłownię, dbać tak mocno o siebie, intensywnie ćwiczyć. Przestał ze swoją żoną wychodzić często na zabawy, na jakieś wyjazdy. No zaczął się oszczędzać, ale przez to oszczędzanie troszeczkę zaniedbał swoją formę, sylwetkę. No i trochę się chłop podłamał, wiadomo jak to jest, nie? Dzieciaki już poszły z domu, mieszkają sami w wielkim domu. Tak jak nieraz wam wspominałem, po co ludzie te chaty takie wielkie budują, nie? No bo kiedyś mieszkało kilka rodzin ze sobą, kilka rodzin, no. Mieszkali dziadkowie, mieszkali synowie, córki, czasem nawet wnuki na jednej chacie i budowali wielkie te domy, żeby wszyscy mogli się pomieścić, no. No ale dzieciaki się odchowały, studia skończyły, poszły z domu, no i zostali w wielkiej chacie sami. W sumie to jest nieistotne w tej opowieści. Ale jego babeczka, no jeszcze by chciała wyjść, gdzieś zaszaleć, się zabawić, lubiła z nim wychodzić, lubiła z nim gdzieś pojechać, wiecie, nie? No i ktoś jej zaproponował, że w mieście niedaleko jest kurs tańca. Skoro z nim nie może już tak wychodzić, a ona lubi sobie potańczyć, to być może pójdzie sobie na ten kurs tańca. Tak też się stało. Spotkała tam inne babeczki w podobnym wieku, też różne stanowiska, panie kierowniczki, panie dyrektorki, rozwódki. <laughs> No i zaczęły się przyjaźnić, zaczęły czasami razem wychodzić, gdzieś potańczyć. No chłopco, no idź się zabaw, no. Babeczka już też wiekowa pomyślał sobie, co się może wydarzyć, no. Tyle lat jesteśmy ze sobą i teraz na starość będzie jakieś numery odwalała.
Nikt by się nie spodziewał, nie? Że kobieta 65 lat, czy przed 70 <laughs> pomyśli sobie, że po raz kolejny przeżywa swoją młodość i teraz dopiero przyszedł czas na różne szaleństwa, nie? Się troszeczkę rozbrykała z tymi imprezami. No i gość <clears throat> zaczął zauważać, że zaniedbuje dom, zaniedbuje wszystko, zaczyna go olewać. Sytuacja się zmieniła między nimi jako partnerami, małżeństwem. Zaczął jej zwracać uwagę, że no tak nie bardzo to wszystko. No i co? Dobre doradczynie, koleżanki doradziły jej, że słuchaj, no przecież jesteś jeszcze atrakcyjna, widzisz, my możemy, my się bawimy, my jeździmy, my tańczymy, no facetów jest multum przecież w koło. Po co ci ten chłop? Po co ci ten chłop, skoro utrudnia ci jeszcze życie? Co miałaś z nim przeżyć, to przeżyłaś, teraz jest schorowany, pożytku już z niego za bardzo nie ma. A jako żona, znalazła się tam jakaś podobno w jej gronie tych znajomych pań, też jakaś pani prawnik. Ja ci wszystko powiem, jak zrobić, żeby jak najwięcej z tego wszystkiego wyciągnąć z tego małżeństwa najwięcej korzyści dla ciebie. Żebyś dostała połowę majątku, żebyś dostała połowę domu, żeby podzielić samochody i oszczędności. Wszystko, żeby podzielić na pół, bo ci się należy, pomimo tego, że z tego co mi wiadomo, kobieta nawet jednego dnia, od kiedy weszła z nim w związek, w małżeństwo, jednego dnia nie przepracowała na jakimś etacie. No owszem, zajmowała się też tym domem trochę, pomagała gdzieś tam w ogrodzie, dzieci wychowała. Ja nie mówię, że to nie, to też jest zajęcie. Także poinstruowała ją tak, że kobieta dostała niby połowę tego domu, trochę tych oszczędności niestety ubyło z konta chłopa. Nie był w stanie spłacić jej tego domu, ponieważ już tyle kasy nie miał, studia, dzieciaki, pomagali dzieciom, mieszkania, te sprawy. Także no, ustawił i ją, i dzieci. <laughs> W efekcie końcowym dom musiał pójść na sprzedaż, ponieważ nie był w stanie tego podzielić z oszczędności wszystkiego. Musiał się przeprowadzić do mieszkania w bloku. Dom poszedł na sprzedaż. Oszczędności prawie połowa poszły dla niej.
I skończył jeszcze tak, po 40 latach, chyba ponad 40 paru latach małżeństwa, skończył chłop tak, że jest schorowany, biedniejszy, rozwodnik, jeszcze musi jej płacić utrzymanie. Tak. Coś na zasadzie, nie wiem, no jak to nazwać, wypłata za to, że była jego żoną przez tyle lat, zajmowała się domem, utrzymywała wszystko, dbała niby o to. No za co ona ma żyć, skoro ona nie przepracowała nawet jednego dnia na etacie, nie ma emerytury. Pomimo tego, że otrzymała to wszystko od niego, jeszcze musi jej płacić chyba na utrzymanie coś w okolicach 3000 zł miesięcznie. Jako eks-małżonek. Panowie i panie, takie opowiadanie. <laughs> No, spróbowałem wam to przedstawić w taki sposób, w jaki on mi to przedstawił, jak najlepiej, żeby zacytować wam to. Ktoś do mnie dzwoni akurat teraz, nie wiem kto. O, dzwonię może później, teraz nie mam czasu. Także słuchajcie, no takie historie mnie utwierdzają, że Nygus masz farta jednak, że jesteś singlem i że warto zastanowić się czasami 5 razy. <laughs> No ale kto by się spodziewał, no. Przeżyli ze sobą ponad 40 lat, że takie będzie zakończenie. No. Było bajecznie, było fantastycznie do momentu, kiedy chłop się nie posypał i dopóki nie zaczęła wychodzić, dopóki nie spotkała doradczyń, dobrych znajomych, koleżaneczek, które jej doradziły, <laughs> że jeszcze jest ona młoda, rycząca, prawie 70 i że jeszcze życie jest przed nią, jeszcze może sobie z tego życia pokorzystać. Jeszcze jesteś młoda. No w sumie jak ostatnio byłem pod kościołem i tak sobie zerknąłem na te klepsydry, klapsydry, no to większość pań to w wieku gdzieś 88, 90 coś. Trafiło się tam kilku facetów, chyba 63, 65, także w sumie 70, no to jeszcze 20 lat życia przed nią, jeszcze może sobie zaszaleć.
No dobra, panowie i panie, takie ode mnie nagranie, żeby nikt się nie domyślił, o kogo chodzi. Mam nadzieję, że za dużo tutaj nie powiedziałem, nikt do mnie pretensji nie będzie miał. Jeszcze telefon mnie rozproszył. Robi się szaro. Takie opowieści dziwnej treści. Przekazałem to, jak potrafiłem, najlepiej dalej, żeby to wybrzmiało tak, jak on mi to przekazał, chociaż on to bardziej tam pomataczył, pokombinował, musiałem coś dopytać i w ogóle, a teraz musiałem to posklejać w całość, ale jak wiecie, wszystkie filmy są u mnie w całości, bez cięć, bez montażu. Także chłop ustawił kobietę, ustawił dzieci, stracił połowę domu, stracił połowę oszczędności i jeszcze musi jej płacić utrzymanie. Takie moje podsumowanie, panowie i panie. Pozdro!